Szanowni Państwo, drodzy Państwo, witamy na konferencji prasowej Komitetu Wyborczego Stowarzyszenie Bocheńskie. Ja nazywam się Marta Mrzygłód, jestem kandydatką na fotel burmistrza pięknego naszego salinarnego miasta Bochnia. Za mną wspaniali ludzie, bez których nie udałoby się wystawić mojej kandydatury na stanowisko burmistrza. Kandydaci na radnych miasta Bochnia. Ludzie pełni zapału, pełni pomysłów i przede wszystkim kochający Bochnię i chcący Bochni służyć. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o nasz program wyborczy, to chciałam zaznaczyć, że on będzie umieszczony dzisiaj szczegółowy na stronie internetowej naszego stowarzyszenia, naszego komitetu i też mojej personalnej stronie internetowej. Natomiast dzisiaj chcemy w zarysie Państwu przedstawić nasze punkty programowe, ponieważ wiemy, że to jest ważna propozycja dla rozwoju miasta Bochnia. Zanim te punkty przedstawię, chciałam Państwu powiedzieć o trzech składowych, które braliśmy pod uwagę, tworząc program wyborczy i propozycje dla Bochni. Pierwsza wytyczna to jest taka, że mm, obiecać można wszystko, ale potem gorzej z realizacją. I też chcemy wziąć pełną odpowiedzialność za swoje propozycje wyborcze, dlatego że podchodzimy do programu racjonalnie, ekonomicznie, a o tym nikt nie mówi. Bochnia ma niestety trzydzieści osiem milionów zadłużenia, więc trzeba też o tym mówić. I chcę Państwu zaproponować też tako, takie podejście, żebyśmy w pierwszej kolejności polegali na sobie i budowali miasto bogate, miasto dobrobytu oparte na działalności przedsiębiorców i turystów, żeby przez to mieszkańcy mogli dobrze, godnie żyć. Druga wytyczna jest taka, że na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty już mamy zaplanowanych ponad pięćdziesiąt inwestycji. Miasto idzie swoim rytmem, urzędnicy pracują, więc nowy burmistrz przejmie to ponad pięćdziesiąt inwestycji do realizacji, więc jakiś, jakiś program już jest w realizacji. I trzecia wytyczna jest taka, że mamy strategię rozwoju miasta Bochnia na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. I to jest, szanowni Państwo, tak naprawdę program wyborczy Bochni, który realizowali mieszkańcy, radni, pracownicy jednostek organizacyjnych i pomocnicy Urzędu Miasta. W tej oto strategii mamy tak, taki cytat, jeżeli chodzi o Bochnię. Jaka jest wizja rozwoju miasta Bochnia? Bochnia miasto dla mieszkańców, miasto inwestujące w mieszkańców, jakość ich życia i możliwości rozwoju, miasto łatwe w obsłudze, wygodne i ekologiczne, miasto z dobrym klimatem dla biznesu, co będę bardzo podkreślać, bo jestem przedsiębiorcą i pracodawcą, i z wyjątkową ofertą turystyczną, miasto nowocześnie i partnersko zarządzane. To jest misja, to jest wizja rozwoju miasta Bochnia w tej strategii. I misja miasta Bochnia jest taka: zapewnienie mieszkańcom Bochni jak najlepszych warunków życia, pracy, wypoczynku i rozwoju, a odwiedzającym ją gościom i turystom, dlatego jesteśmy przed szybem Sutoris, bo śpimy na soli, unikatowej oferty spędzania czasu wolnego.
To są, Szanowni Państwo, trzy wytyczne, które braliśmy pod uwagę w napisaniu programu wyborczego. Ja tylko przedstawię w punktach ten program, na czym nam będzie zależało. Przede wszystkim plan zagospodarowania przestrzennego w stu procentach. Druga kwestia, komunikacja, bezpieczeństwo drogowe, inwestycje. Trzecia kwestia, parkingi, oczywiście one muszą być dla rozwoju miasta kluczowe. Rynek, który nie tętni życiem, chcemy to zmienić. Bochnia jako zdrowe miasto, nikt nie mówi o tym, żeby miasto było zaopiekowane zdrowotnie, żebyśmy zdrowo jedli, żeby młodzież i dzieci były edukowane profilaktycznie, żeby wybudować centrum rehabilitacji medycznej. Następnie promocja i rozwój miasta z wykorzystaniem lokalnych skarbów. Śpimy, Szanowni Państwo, na soli. My chcemy, żeby mieszkańcy byli bogaci, żeby żyli w dobrobycie, a do tego potrzebujemy przedsiębiorców w Bochni i turystów. Dlatego współpraca z kopalnią jest kluczowa, trzeba ją reaktywować, trzeba z panem prezesem kopalni, czy z panią prezes, burmistrz miasta musi promować Bochnię. Następnie Bochnia przedsiębiorca, przedsiębiorcza. Nikt się nie troszczy o przedsiębiorców. Na przykład jeżeli są długotrwałe remonty dróg, należy wynajmującym lokale miejskie proponować ulgi, żeby oni przetrwali i generowali dochód. Nikt nie mówi o bocheńskich urzędnikach i o tym, żeby kadra była z najwyższej półki. My chcemy urzędników szkolić, chcemy im dawać warsztat do pomocy, dlatego że oni stoją na pierwszej linii, jeżeli chodzi o wszystkie zmiany administracyjne, wszystkie zmiany prawno-gospodarcze w Polsce. I to musi być kadra dobrze wyszkolona, odporna na stres. Więc też chcę tutaj przy tej okazji zaapelować do urzędników. Już powiedziałam to u pani redaktor Więcek-Cebuli. Ja, jeżeli państwo będą, e, zaufają mi, wybiorą mnie na burmistrza, ja nie będę zwalniać. Chcę, żeby to się nagrało, żeby państwo to mieli udokumentowane i wzięli pełną odpowiedzialność za, za moje obietnice. To nie jest mój model zarządzania, że przychodzi nowy burmistrz i wymiata kadrę i wstawia swoich ludzi, więc chciałam państwu to tą wypowiedzią zagwarantować. I oczywiście kultura w Bochni, potrzeba miejskiego teatru, więc tyle w skrócie, żeby państwa tutaj nie rozbudowywać, nie zanudzać programem. On jest bardziej rozbudowany, będzie na naszej stronie internetowej od godziny trzynastej. Ja też chcę Państwu powiedzieć, że rola burmistrza jest trudna, bo z jednej strony mamy potrzeby mieszkańców, a z drugiej strony mamy potrzeby urzędu. Urzędu. I teraz trzeba tak pracować i tak szukać zdrowego środka, żeby wszystkie strony, interes-, interesariusze byli zadowoleni, więc to jest też bardzo istotna kwestia i chciałabym, żeby samorząd był przedsiębiorczy, stawiał na przedsiębiorców, na turystów, bo wtedy dopiero mieszkańcy będą bogaci.